Ale przede wszystkim, o co chodziło z tą rurą blokującą ruch głowy i czy realnie myślałeś ze względu na tę rurę o zjeździe?
Jeśli chodzi o rurę, jest to rura, którą dopinamy do kasku. Nam się zepsuł jakby magnes, który, który trzyma tą rurę do kasku i mechanicy po prostu ją źle zamocowali i ona sobie latała. W momencie, kiedy zobaczyłem to, też przez radio nie chciałem za dużo komunikować, ponieważ istnieje ryzyko, że jeśli coś powiesz przez radio, usłyszą to sędziowie i mogą cię po prostu ściągnąć do boksów jako niebezpieczna rzecz. Dlatego próbowałem ją chwycić, próbowałem ją sobie nawet dać pomiędzy siedzenie a, a jakby moją ramię, ramię, żeby ją trzymać. No ale oczywiście w, w trakcie zakrętów ona, ona się wymskiwała, także były też okrążenia, że bardziej myślałem, żeby dociskać tą, tą rurę ramieniem niż prowadzę, prowadzić auto, ale wszystko poszło ok, udało się dojechać bezpiecznie i jakby nie było, nie był, nie był to problem.